Gdzie będą te granice? Co jeszcze trzeba zrobić, żeby, żeby ktoś tam zareagował?
Jesteśmy wszyscy przerażeni tą sytuacją.
Świat im powinien pomóc albo coś takiego.
Rosja jest bardzo mocnym krajem. Nie wiem, czy ktoś, chyba każdy się boi Rosji. Zaplecze armii i to wszystko.
Он что, залп сделал? Изверг.
Moim zdaniem wiele nam grozi. Putin jest nieobliczalny i widzimy, że po prostu nie gra jakby racjonalnie, tylko będzie się mścił, aczkolwiek kroki, które podejmuje i Unia Europejska, i Stany Zjednoczone, są zbyt mało radykalne. Sama prowadziłam taką sondę z uczelni i naprawdę dziewięćdziesiąt procent osób wypowiadało się na ten temat, że właśnie te kroki, które są podejmowane do tej pory, nic, nic nie wskuramy tym właśnie tak, jak postępują.
Ukraina nie należy do paktu NATO, prawda? Ale wydaje mi się, że w sytuacji takiej no, wyjątkowej, kiedy nie będą mogli się sami do końca próbować obronić, to Zachód powinien im pomóc.
To przecież każda wojna jest dla pieniędzy, nie dla idei. Po to, po to, po to wszyscy kurde walczą, żeby zarabiać hajs. Taka prawda. A to, że ginią niewinni ludzie, to taki life is brutal. Świat się kręci na dupie i dolarze i taka prawda.
dziesięć lat temu, pięć lat temu w ogóle nie myślałem, że taka sytuacja będzie. Nawet jeszcze w domu poruszałem tą, tą kwestię, że fajnie jest, żyjemy w wolnym kraju, że fajnie, że żyjemy w takich czasach, że nie musimy walczyć, myśleć o tym, że, że będziemy walczyć, że ktoś będzie ginął, do, do mnie będą strzelać, ja będę musiał do kogoś strzelać. Mam nadzieję, że, że tego wszystkiego nie będzie.
Jesteśmy zbyt blisko granicy i chyba nas to bardzo dotyka.
No to bezwzględnie, bezwzględnie, bezwzględnie po wypowiedziach tego Żelenowskiego to, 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 to rzeczywiście.
Polska i kraje bałtyckie zostaną zmiecione z powierzchni ziemi. Także, także mi się wydaje, że prezydent Rosji chce dalej zmierzyć ku Europie.
Polski rząd póki co hmm, na razie nie prowadzi żadnych działań, które skutecznie mogłyby Ukraińcom pomóc. To jest tak naprawdę zamydlanie oczu pod wybory. Nic więcej. Jedynie co, e, ciągłe gadanie o pomocy jest bez sensu, gdy za tym nie idzie żadna rzeczywista pomoc.
Rosjanie to są, to jest naród agresywny, prowadzą agresywną politykę.
Zajęcie Krymu dla mnie oznaczało y, takie troszkę już no po prostu wypowiedzenie nam wszystkim trochę takiej wojny, utarcie nosa.
No ale wiadomo, są ludzie i ludzie. No i niektórzy są takimi prezydentami, dyktatorami i tak zarządzają państwem i próbują osiągnąć zamierzony cel siłą.
Patrząc na to wszystko, co się dzieje do tej pory, do pewnego momentu można było to lekceważyć, ale obecnie zaczyna być to naprawdę niepokojące i niebezpieczne. Rzeczywiście można było zacząć się tego wszystkiego obawiać.
Gdyby chcieli zrobić konwój i pomoc, to by się dogadali no, z Krzyżem Czerwonym, czy nie wiem, no, z ludźmi, prawda? Oni robią to samotnie i nikt nie wie, o co chodzi w sumie.
Moim zdaniem to jest wielka, duża ściema.
Myślę, że powinni się bronić do ostatka. Nie powinni wpuścić Rosjan pod żadnym pretekstem na swoje terytorium, bronić tego swojego terytorium, bo mogą się w stuletnią niewolę później poddać. Odzyskanie wolności będzie później bardzo trudne. Nie? Także jeśli teraz się nie obronią, to, to chyba nigdy już. Nie? Cóż więcej można powiedzieć? No tylko, żeby było jak najmniej krwi, to jest ważne, ale przy tym chyba się nie da uniknąć. Nie?
Co by się stało, gdyby Ukrainy nie było i Rosjanie graniczyliby z nami bezpośrednio i, i też by sobie takie rzeczy tutaj, powiedzmy, wydziwiali, czy takie poczynania by sobie tutaj robili na naszym terenie, więc, więc, więc ja jestem ogólnie zaniepokojony tą, tą całą sytuacją.
Wejdą, bo na tym zarobią. Za pięć lat im oddadzą wszystko, jak już tam nic nie będzie do zrobienia.
Powinniśmy się naprawdę bardzo subtelnie jakby zbroić, dozbrajać. No, tu nie ulega wątpliwości, bo to jest, zaniedbaliśmy strasznie te, przez te dwadzieścia pięć lat, jeśli chodzi o armię, to, to wyjątkowo.
Bo to, co się dzieje na Ukrainie, to też tyczy się nas, bo to jest w końcu nasz sąsiad.
Szkoda ludzi, szkoda młodych ludzi.